Cześć, z tej strony Glizdorpl. Kolejny odcinek Euro Track Simulator 2. Tym razem 10. I zaczynamy naszą przygodę. Jestem właśnie, oddałem kurs, trochę zarobiłem, trochę grałem przez te kilka dni, zresztą widzieliście to też na live'ie. Trochę się też zmieniło, tutaj wyszła wersja 1.3.1. No i siądźmy za kierownicę. Sobie zmieniłem autko, odbudowałem trochę, bo trochę zarobiłem, wykasowałem tamte mody ekonomika. Szczerze, grając przez 12 poziomów nie mogłem na tym ekonomika nic zarobić, dlatego tutaj zarobiłem. <clears throat> Sobie ustawimy lusterka. I jedziemy. Tutaj gdzie mamy jechać. Jedziemy po kłody. Mamy kłody zabrać. I będziemy mieć jakieś do pokonania 250 km. Jednak co lepsze, będę planował sobie zmienić ten wózek. Nie podoba mi się on. Nie podoba mi się tak. Będę na Volvo. Znaczy on jest bardzo fajny, jeśli się w ogóle jedzie na pełnym gazie, czyli na 90. W ogóle nie słychać dźwięku. Ja zaraz to zauważyć. O kurde, zahamowałem. Oj, zgasł mi. Bardzo, bardzo fajny ten samochód jest właśnie, ale nie podoba mi się konstrukcja tego całego. Więc będę zmieniał na ten taki lepszy, droższy. Właśnie zbieram kasę. A raczej zbieram poziom. Już wcześniej powinienem włączyć kierunkowskaz. Zapomniałem. W ogóle słychać, że jest cicho, to jest całkiem różnica. On nie jest taki głośny jak te poprzednie. I trochę na pewno pogramy, tylko tym lepszym Volvo. Może tego zostawimy sobie w garażu i kierowcę wynajmiemy, będzie jeździł i zarabiał. On będzie na razie małe pieniądze zarabiał. Ale to zawsze pieniądz. Dobra, słuchaj, jedziesz koleś tak wolno, że nie mogę.
Teraz bez naczepy jedziemy jeszcze. Jedziemy do tego punktu odbioru. 31 km. To jest pewnie gdzieś tutaj za miastem. Albo tutaj miasto. Będziemy skręcać jakieś. Tu będziemy zjeżdżać z autostrady. No a przed chwilką grałem. 400 km ponad jechałem odcinek. Bez żadnych przeszkód. Fajnie się jechało. Jeszcze tutaj sobie wgrałem, znaczy zmieniłem mody, bo cały czas czekam na, aż to będą wychodzić kolejne. Znalazłem ten na właśnie na to, że tak kabina się rusza na boki. I tutaj wgrałem też skiny pojazdu lepsze. Wgrałem też na to, że w kabinie jest całkiem inaczej, inny wygląd, ale Volvo właśnie i właśnie nie ma tego. Nie wiem czemu. No ale trudno, nie wszystkie jeszcze niby pisze, że działa. Czy mogło nie działać, znaczy, bo to nie było chyba pod tą wersję. Tylko tak wgrałem, że może przetestuję jednak, że zobaczymy. Raczej nie działa pod tą nową wersję. Skoro go nie ma. Dobra, drzewo zabieramy. I jedziemy tam, gdzie mamy jechać. Czyli to drewno. Miałem do wyboru kilka tras, jednak chciałem taki krótki dystans sobie machnąć. Tu trzeba wytyłować, bo tutaj stoją traktory. Dobra, mamy podczepioną. I możemy sobie już jechać dalej. Mamy 350 km jednak. O! To jeszcze więcej.
Dobra, tu już nic nie mamy do odbrania. Jedziemy dalej. Bardzo dużo się zmieniło w tym update'cie. Sporo, sporo, nie będę tutaj wymieniał czego, bo możecie wejść równie dobrze na stronę. Tutaj jest takich stronek kilka. Zmieszczę się szybciej. O, ładnie, ładnie, ale ładnie mi się weszło. Wszedłem ładnie. Tutaj wyjedziemy na autostradę. Sporo właśnie tych aktualizacji tam było. Znaczy aktualizacji, jedna aktualizacja, chyba poprawka druga, bo była wersja najpierw 3, a potem 1.3, a potem jeszcze do 1 doszła właśnie. To musiało być trochę więcej. To musiała być jeszcze jakaś poprawka. Myślę, że to tak jak mówiłem, nie wiem, na ostatnim filmiku właśnie. Nie wiem, czy już ostatni filmik, w sumie nie, ostatni filmik to nie, na live'ie wspominałem właśnie. Już mi się wszystko kręci. Że miałem tam problemy z tyłowaniem, to przez mody właśnie było, to przez tą paczkę, którą używałem, korzystałem, która była udostępniona. No i skasowałem ją całą. Pomyślałem, że zacznę od nowa zbierać mody i w ciągu 2 tygodni znowu jakąś paczkę udostępnię. Wiecie co? Zjadę sobie na pobocze i tutaj zatankuję, a przy okazji się prześpię. Bo zaraz i tak będziemy męczyć. Tankowanie. Oczywiście do pełna. Tam są wszystkie zapełnione parkingi. W ogóle jakiś cud. Masakra. Więc sobie wjedziemy tutaj. Nieźle. Wszystkie zapełnione. Dobra, prześpimy się, czas przeleciał. O, sprawdzimy, czy mamy dobrą odległość. Dobra, na skręt możemy. O ja cię! Ale ja zobaczyłem, dobra, trudno. Ja cię. Mam złe oko, nie patrzyłem dokładnie.
No i jedziemy w trasę 320 km. Nie mam jeszcze na razie modu na zmianę prędkości. Widziałem te mody, ale jakoś tak szukałem. Nie, zastanawiam się na razie, co grać, w jakim trybie będę grał mniej więcej. Teraz chcę rozwijać. Będę się wybierał w ogóle. Już miałem za tym kursem się wybrać do Anglii. Tam pojeździć trochę, bo jeszcze tamtych terenów nie zwiedziłem. Zwiedziłem kiedyś, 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 jak ta gra wychodziła. A to było bardzo, bardzo dawno. Teraz chciałbym jednak tam też pojeździć. Podsłaniać tereny. Bo... O, będę jechał tym fajnym mostem. O, i teraz słyszycie, jak cichutko silnik, w ogóle nic, żadnego szumu. Cisza jest. Tylko jak tam jakiś zwolnię tam podjazd. Mówię, jak na tym 12 biegu, nie wiem, to jest 12, 12, tam piszę nawet, to w ogóle cisza, no nie wiem, 11, 10 to są takie biegi, gdzie jednak kopa daje i słychać wszystko. Bo ja już jechałem tędy w nocy, znaczy to już był poranek w sumie. Bardzo fajny efekt jest, jak jest rano. Tak mi się to podoba. Jeszcze gdzieś tam jechałem na takim odcinku, gdzie takie lampy świeciły okrągłe. Pewnie tutaj też będę miał ten odcinek, bo to jest... Jadę tą autostradą. Później będę pewnie zjeżdżał z tej autostrady. To może właśnie ten odcinek z tymi kulami takimi okrągłymi, świecącymi to fajny. Tylko że teraz nie będą świecić, ale... Zmienię sobie pas. Albo to nawet tutaj, to nie te kule, tyle że te lampy tak fajnie świeciły. Nie wiem, niedługo powinien wyjść ten DLC, nie wiem, jakie są tam informacje, czytałem, ale jeszcze tam na pewnym forum piszą, żeby jednak dodali ten Rzeszów i może oni w końcu dodadzą ten Rzeszów. No jednak fajnie by było, to też jest jedno z głównych miast, do których sam się będę wybierał rowerem w wakacje. Więc to będzie też fajne przeżycie, jeśli się uda, ale mnie nic nie powstrzyma, nawet praca, którą bym miał zacząć, nie powstrzyma mnie na to, żebym nie jechał na tygodniowy wyjazd rowerowy, który sobie już planuję od roku. No i właśnie myślę, że w Euro Trucku też ten będzie to miasto. Tam bardzo dużo ludzi się wypowiadało, ja tam się nie wypowiadam już na tych forach, bo już nie chce mi się po prostu już totalnie.
Ale widzę, że aktywnie tam ludzie z Euro Trucka udzielają się. Dodają ciągle jakieś tam modyfikacje. Nie tylko robione przez Polaków. To mnie bardzo cieszy, bo ja też mogę z nich korzystać. Tylko nie podoba mi się to, na jakie hostingi wrzucają. Robią wszystko, żeby zarobić. I wrzucają na takie, gdzie się w ogóle na przykład nie da pobrać, bo musisz się zarejestrować gdzieś tam, albo w ogóle jakiś niby kod, znaczy numer telefonu podać. Nie, ja takich rzeczy nie zrobię. Nie podoba mi się to. W Ameryce to dali za darmo, a tutaj to żal po prostu. Żal.pl. Druga taka sprawa, wybiło mi już te 700 widzów. Dzięki Enkowi, Klopero tutaj. Na live było bardzo dużo ludzi, tutaj prosili, żebym podał, no to podałem. Myślę, że Enek, Klopero nie mają nic za złe. Jestem im wdzięczny naprawdę, bo... O Jezu, pomyliłem się. No, ogólnie za wszystko, bo teraz wszystko zaczyna żyć. Ogólnie mogę nagrywać i wiem, że to ktoś obejrzy już tak na serio więcej, coraz więcej osób. Jest coraz, coraz fajniej po prostu. Słyszałem też o takim symulatorze właśnie, znaczy Euro Truck Simulator firma, która wydała tą grę, planuje wydać też grę Euro, nie pamiętam dokładnie nazwy, symulator, ale to będzie symulator autobusów. Nie wiem, czy to będzie jakiś dodatek główny taki do tej gry, w sensie, czy jak. Z tego co widziałem, na razie był taki filmik wypuszczony, jak pobierali dźwięki autobusu. Ta grupa, która się zajmuje właśnie tworzeniem tej gry. I robione były zdjęcia. Zdjęcia, filmy jakieś tam. Mniej więcej takie urywki, żeby to dać osobom, które będą programować to coś. Czy tutaj w większości pliki mają, to tylko jedynie co autobusy raczej. Mi się wydaje, że to będzie taki jakiś główny dodatek bardziej do tego Euro Trucka. I może będzie trochę to wszystko pozmieniane, że tam nie wiem na jakiej zasadzie to będzie w ogóle wyglądało, szczerze. Mi się wydaje, że oni pójdą na zarobek i raczej wydają, zmienią tylko tutaj te trasy, pozmieniają.
I uderzysz. I to jest moja wina. Ale trudno. Że pójdą za zarobek i pozmieniają tutaj te trasy, żeby porobią przystanki jakieś w sensie w miastach i też i to wydadzą i to będzie też płatne i to nawet sporo, pewnie około 80 zł. A tak naprawdę nic się nie namęczą, bo wydają tam na to, że na te zrobienie raptem autobusów, praktycznie przypisanie mniej więcej no większej pewnie liczby ludzi będzie w miastach i coś takiego. No. I głównie chodzi teraz o kasę, ale no jednym słowem robią coś w tym kierunku mniej więcej z tych gier w takich, chociaż z tych symulatorów już jest naprawdę dużo i tak jak tutaj ludzie komentarze pisali, niedługo będzie symulator lodówki, to mi się zapamiętało, bo nawet są tam lajki, ludzie lajkowali ten komentarz. Więc teraz wiecie, że czytam. Wszystkie komentarze staram się. Czasami nie przeczytam, bo nie dochodzą wiadomości, że komentarz został dodany. Dziwne. No, tych symulatorów jest rzeczywiście, to prawda, dużo. Ja nie wszystkie nakręcam. Chociaż tak jak na live powiedziałem, myślałem nad tym, żeby zaprzestać kręcić Minecrafta i kręcić tylko i wyłącznie to, co robię w Minecrafcie, czyli to, co potrafię zbudować, czyli takie jakieś, jak mam jakiś tam coś stworzę, coś pięknego, to żeby to pokazać. Że żadnej serii, żeby nie kręcić, tylko właśnie te symulatory, jakieś takie inne całkiem gry, typu, nie wiem, Team Fortress, może jeszcze raz BFA, albo nie wiem, jeszcze jakieś tam, no, co tam kręcę. Nie wiem, jakiego wy jesteście zdania. No bo ja jednak, ja z Minecrafta spoko, mogę grać, co nie, mogę go nakręcać. I to nie jest u mnie, że na siłę będę to robił czy coś. Tylko chodzi o to, że ja bym wolał coś na modach, a na modach to bym musiał w jakiejś grupie, no musiałbym się też najpierw nauczyć. No nie wiem, chyba że właśnie poprzez filmiki się bym nauczył tego wszystkiego. Ale to nie jest też takie łatwe i ciężko jest. Ale zobaczymy jeszcze. Jeszcze. Ale możecie podpowiadać, jaki symulator byście chcieli jeszcze, nie wiem. Są symulatory koparki, dźwigu. Kurde, czemu nie? Mógłbym to nakręcić. Ja to załapię i wam to pokażę. I wy też będziecie mogli w to zagrać.
Są symulatory, gdzie się lata dużymi samolotami. Czemu nie? Też chętnie spróbuję. To będzie dla mnie coś nowego, coś wyzwanie będę miał takie mniej więcej sam spróbować, pokazać. Sam muszę właśnie popatrzeć, z jakie symulatory wyszły. Któregoś dnia sobie siądę. Będzie trochę więcej czasu. Ogólnie to jeszcze Was zapraszam na codziennego live'a do NK. Tam sobie gramy taką serię live'ową na Adventure, na paczce Adventure Tech, którą przygotował Enek pod najnowszą wersję Minecrafta. Jest tam Klopero, Enek, ja. Oj, bym tutaj nie skręcił. Zagadałem się. No i tam sobie będziemy budować maszyny. Właśnie dzięki temu też trochę ja załapię te mody. I w przyszłości będę mógł jeszcze pokazać coś więcej. Live'y też będę robić, z tej gry robię, staram się, znaczy codziennie to nie, bo czasem mam takie niechcenie, że mi się po prostu nie chce, albo jestem totalnie zajęty, ja tam też bardzo dużo gier gram, takich jak czasem się trafi właśnie League of Legends, dzisiaj graliśmy i takie trochę treningi, WOTA gram, World of Tanks, sobie siądę i tak sobie będę grał. To jest tak właśnie, jak siądę, to będę grał cały czas. Brick Rune jeszcze będzie odcinek, właśnie kolejny będzie pewnie odcinek już nakręcony. Pokażemy, co tam zbudowaliśmy, zobaczymy, czy w ogóle coś wyszło nowego. I wgramy sobie jakiegoś skina fajnego. Tam widziałem stronkę ze skinami, ale mi się jakoś tak nie podobały te skiny. No i przygotujemy wam pewnie nową mapkę, przygotuję wam nową mapkę pewnie z tym Escape'a, takiego właśnie Escape'a, parkura może właśnie w tej grze Big Rune.
Widziałem mniej więcej gdzieś tam na filmiku, jak to mniej więcej wygląda i no i powiem wam, że to fajnie wygląda. Fajnie można tutaj sobie wszystko zrobić. Dlatego przygotujemy. No i w takim celu dojechaliśmy właściwie do celu. Aż się nie spodziewałem, że to tak szybko minie te 350 km. Jestem... Trochę kasy będzie na dół. Tam za ten 400 za sztuczkę i w sumie tutaj miałem sztuczkę, ale nie płaciłem. Tam wyjechał mi, czy wjechałem sam na niego. Ale zdarza się. O, pięknie, nie wjechałem na krawędzi. Teraz trzeba zaparkować. Z parkowaniem też nie mam problemu, chociaż czasem mi się tak nie chce, więc... O, odkryto agencję pracy. Nie, ja zaparkuję tradycyjnie. Ło! Przed płotem. Kurde, nie zobaczyłem tam. Dobra, mniej więcej jest. I mamy doskonale. Mam 14 poziom, fajnie. Będę mógł sobie kupić w końcu tę ciężarówkę. Tak. Jeszcze tutaj zobaczycie. Zapiszemy sobie stan gry, bo czasem potrafi wywalić i pójdziemy sobie jeszcze do dealera ciężarówki. I to było chyba tu. Więc tam się przeteleportujemy i nie wiem, czy teraz będę mógł... A nie, jest dzień. To jest o tyle plus. Więc jeszcze na tym odcinku kupimy. Jeśli to jest to miejsce. Chyba ta.
Chyba tak. To jest chyba to. A jeszcze weźmiemy, cofniemy sobie. Jeszcze sprawdzę, gdzie to było. Tutaj muszę sprawdzić, bo nie pamiętam dokładnie, gdzie to kupowałem. A nie chcę wydać pieniędzy na marne. Nie, to już wiem, że to nie jest to miejsce. To chyba jednak tam na górze. W takim razie sprawdzimy. Sprawdzimy Czechy. Po kolei sprawdzimy, bo jednak gdzieś było takie bardzo fajne miejsce, właśnie te Volvo. Też nie to. Dobra, idziemy tutaj, jednak kupię tam. Chociaż ostatnie to to będzie i... Oby to było to. Ale... Tak, tutaj kupiłem, dobra. Tak, tutaj kupiłem, ale to jednak... To nie, to jednak tamto dobrze było wtedy tutaj. Chciałem wtedy sobie to kupić. To jednak nie będzie Volvo. Ale to nic. Nie musi być wcale Volvo. To chciałem sobie kupić. To jest... No. A... No i już mamy. Zapomniałem, że...
Ojej, dobra. Mamy taką ciężarówkę. Nawet chyba nie tą kupiłem. Powinna być ta szara. Ojej. Za szybko się rozpędziłem. O, to powinno być dobre. A jeszcze sobie popatrzę mniej więcej, bo zobaczymy. Może jednak zmienię. Niezdecydowany jestem, ale to tak już bywa właśnie. Ja się żegnam. Dzięki, że mnie oglądaliście i pozdrawiam. Cześć.